No musi być na tak, na smar muszą być zakręcane.
No. Tu Kazimierz, dzień dobry. Także rozładunek kotew, śrub fundamentowych. Kotwa, proszę zobaczyć. Jaka mocna kotwa, a ciężka, ciężka jak cholera. Waży z dziesięć kilo. Taka jedna kotwa ze stali nierdzewnej. Jest metr dwadzieścia długości, średnica trzydzieści dwa milimetry. Jest zagięta. To wytrzyma, powinna wytrzymać tysiąc lat. Trzymać ten radioteleskop w odpowiedniej pozycji. No i to jest ten pierścień osadczy. Już sprawdzony, że dokładnie ma wymiary takie jak potrzeba.
A ta twoja dużo jest węższa?
Moja mo, moja mo metr dziesięć.
Ale też byś przywiózł.
Ładnie bym przywiózł. No ale wiesz, mówię, jakby czasami za daleko, a tam o, a tam o metr pięćdziesiąt.
No.
A z błotnikami, to było równo z błotnikami.
Tak, tak, drobno, bo tak.
Jedną śrubę. Żeby tych gwintów nie uszkodzić.
Nie, to jest tak duży gwint, że...
To nie tak łatwo ten gwint uszkodzić, tak?
Co? To wpuści się, no przy to, później do dziury się włoży.
To nie tak łatwo ten gwint uszkodzić, nie?
A skąd? To by duży gwint.
To wszystko jest siła.
To prędzej wiatr y, te
Ile taka jedna śruba waży?
z dziesięć kilo.
No. To na razie tyle, dzięki.
Nie, ja z takimi śrubami montowałem to.